No przede wszystkim zapoznamy się z tymi planetami, dowiemy się, gdzie są anomalie może jeszcze, ale nie będziemy ich eksplorować, tylko się dowiemy, gdzie są. No a poza tym to polować będziemy tylko na platynę jeszcze i tyle. No więc czas zacząć skanowanie reszty galaktyki.
Fuel at 1/2 capacity.
Idi, nie musiałaś tego mówić. Wcale nie mamy połowy paliwa. Mamy mało kasy tutaj, nie możemy tak szastać nią na paliwo jeszcze. Tegan, czy tam Figan. To trzecia w tym odległym układzie słonecznym planeta zbadana jedynie przez sondy kosmiczne. Jest to zmrożony świat o śladowej atmosferze z tlenku i dwutlenku węgla. W jego skorupie występują znaczne ilości cyny. Zanotowano napływające od strony planety dziwne promieniowanie. Nie wiadomo jednak, czy pochodzi ono z pierwiastków radioaktywnych, czy też jest to po prostu odbicie promieniowania gwiazdy od powierzchni o wysokim albedo. No dobra, jest platyna? Takie podstawowe pytanie. Jest pallad i pierwiastek 0. No dobra.
Probe away.
Palladu jeszcze trochę też chcemy. Ale troszeczkę. No, pierwiastek 0.
Probe launched.
Zawsze można się nim napchać troszkę.
Launching probe.
Nie wiem, czy jego też nie dotyczy to, że powinniśmy go mieć przynajmniej te 75 tysięcy, ale... O, ale jest platyna.
Launching probe.
To ważniejsze, że jest platyna. Irydu to na pewno już nie chcemy, bo przecież widać, ile go mamy. O, platyna.
Launching probe.
Tak. A to wszystko przez to, że mieliśmy jedno takie ulepszenie dotyczące platyny, które pożarło aż jej 50 tysięcy w przeszłości, kiedyś tam. Dobra, nic tu więcej nie chcemy. Co to za malutka planetka? Aigela, tak? Na temat Aigeli, obecnie sklasyfikowanej jako planeta karłowata, wiadomo tylko tyle, ile zdołały odkryć sondy kosmiczne. Tę ciepłą, jałową planetę otula rzadka atmosfera złożona z tlenu i dwutlenku węgla. Obecne w skorupie pokaźne złoża aluminium sprawiają, że Aigela ma niewielką gęstość i bardzo słabą grawitację. A ma platynę? Powiedzcie mi, to jest ważniejsze. <laughs> No ma iryd. Iryd to chyba wszędzie jest normalnie. O, tutaj niby platyna jakaś jest, ale jakaś niemrawa. To sobie darujemy. O, to jest lepsza platyna.
Launching probe.
Tak, poproszę ją. Nie, no tego to nie chcę. Irydu to na pewno nie chcę. No bez przesady, najczęstszy pierwiastek. Dobra, chyba już to <laughs> zrobiliśmy kółeczko na tym. Co to?
Anomaly detected.
O, anomalia tu jest wykryta. Tak. To te planety, na których jest anomalia, to ja sobie później, będziemy później je czytać. Ale anomalia się nam już to zaznaczyła. Synalus. Dane z sond kosmicznych pokazują, że Synalus nie jest nawet po części tak gościnny jak jego sąsiad z Zanetu. Wodorowo-argonowa atmosfera Synalusa jest uważana za zabójczą dla życia. Jednak obecność na powierzchni planety boraksu, pochodzącego z bogatego w bor jądra, wskazują, że niegdyś mogła tu występować woda. No proszę. A fajny ma wzorek ta planeta. Tylko czy znowu to jest iryd przede wszystkim? O, jest platyna.
Probe launched.
Dziękuję za platynę. Nie, nie, nie. Tego nie chcę. No, był tutaj ten pallad, może też w sumie być.
Probe away.
Niech będzie. No i co? I tyle. Tyle stąd chcemy. Planety już zbadane na 100%. Anomalia się nie liczy do procentów, jak widać. Ale za to musimy uzupełnić paliwo niestety. Tak, paliwo bierzemy. Sondy w sumie nie musimy brać, bo tylko na platynę polujemy, to pewnie i tak za wiele tych sond nie zużyjemy. No i co my tu sobie wybierzemy? Może wybierzemy sobie te układy, które i tak tutaj są zaznaczone. No to możemy zacząć od strefy zdemilitaryzowanej. Krogan. Tylko 7% to jest zbadane. Tak, bo przylecieliśmy na tuczankę, nawet nie badałem tych planet, co tutaj są.
Ruam. Ruam jest mniejszy z orbitujących wokół gwiazdy Aralak wodorowo-helowych olbrzymów gazowych. Na planecie znajduje się mały ośrodek odzyskujący hel-3. Studnia potencjału grawitacyjnego planety jest tak głęboka, że eksport paliwa nie byłby opłacalny. Natomiast statki odwiedzające układ Aralak często tankują do pełna na Ruam. Misja demilitaryzacyjna Rady MDR utrzymuje na planecie malutki garnizon, którego załoga monitoruje handel paliwem. Sprawdza, czy nie zaopatrują się tu znani wywrotowcy i terroryści. Populacja 1040, garnizon MDR 20. No ale to jest duża planeta, to na niej na pewno nie ma co badać. Tak, tutaj zostawioni są jacyś ludzie pilnujący Krogan. <laughs> Kanin. Na jednej z półkul Kanina znajduje się krater uderzeniowy o średnicy 700 km, zwany Równiną Renkat. W okresie pomiędzy wojnami Rakni a rebeliami krogańskimi w kraterze prowadzono wydobycie metali lekkich. Wszystkie łatwe do wykrycia złoża zasobów zostały już dawno wyeksploatowane. Średnie złoża tu są, no bez przesady. Na takiej planecie mogło być coś więcej. Dobra, dalej. Kruban. O, dużo do czytania. Kruban to obracająca się synchronicznie planeta cieplarnia typu Wenus. Planetę nieustannie spowijają chmury dwutlenków, siarki i węgla. Pierwsza grupa Krogan zabrana z Tuczanki przez salariańskie zespoły ratunkowe poprosiła, aby zabrano ją właśnie na Kruban. Salarianie początkowo myśleli, że Kroganie nie wiedzą, jakie warunki panują na Krubanie, a pomyłka spowodowana jest tym, że planeta nosi nazwę mitycznego krogańskiego raju, w którym okryci chwałą wojownicy ucztują, spożywając narządy wewnętrzne swoich wrogów. <laughs> W rzeczywistości krogańscy astronomowie prawidłowo ocenili charakter planety w latach poprzedzających zagładę na Tuczance. Przez kolejne 2 tysiąclecia Kruban stał się dla Krogan symbolem idealnego testu wytrzymałości. Co roku kilku śmiałków ląduje na Krubanie i podejmuje próbę opuszczenia statku nago, aby dowieść, że zaiste godni są miana prawdziwych Krogan. Powierzchnia planety usiana jest zgniecionymi, skorodowanymi szczątkami ich statków. Szaf Norda to jedyny znany Kroganin, który wrócił żywy z Krugana, choć jego kości były potrzaskane, a wszystkie cztery płuca uszkodzone przez opary siarki. Norda wrócił do zdrowia i stał się bohaterem swego ludu. Do śmierci, która nastąpiła w roku 1943, mógł posiąść każdą płodną krogankę, której zapragnął. Nie znałem tej historii.
Mamy tutaj Pallad.
Probe away.
Jeszcze chwila i nie będę cię zbierał, Palladzie. No niech będzie.
Probe away.
O, no na to czekaliśmy.
Probe launched.
Duże złoże platyny. Irydu nie. Iryd ma zakaz tutaj. O, tutaj bym wziął platynę, ale jednocześnie z irydem. No dobra.
Probe away.
Nie chcę przekroczyć za dużej ilości irydu, też nie mieć. O.
Probe launched.
Pallad ostatnie tutaj ma swoje wzięcie. No i tu chyba już pewnie nic nie będzie. Okej. Dobra, Kruban opuszczamy. Tutaj mamy wielką planetę jakąś, to jej nie będziemy na pewno skanować. Waul to wodorowo-helowy gazowy olbrzym, nazwany imieniem prastarego krogańskiego boga. Miał on stać na straży swych wiernych, wypatrując wrogów. Księżyce planety noszą nazwy niektórych z jego niezliczonych oczu i uszu. Jedynym dobrym powodem do odwiedzenia Waula mogłaby być naukowa dociekliwość. Tej jednak Kroganie nie wykazują. No ale spotkaliśmy takich, co jednak chyba wykazują. Też pojedyncze osobniki. Zaraz. Gdzie jest brakująca planeta? Poszukiwacze zaginionej planety. A może w pasie asteroid jest ukryta. Tak, bo nie mamy 100% jeszcze, więc gdzieś musi być jeszcze jedna planeta. Ja jej nie widzę akurat. Ciekawe, że jej nie widać tak za bardzo. Może jednak nie w pasie asteroid. No ale tutaj nie może być. O, nie, jest jeszcze jedna mini orbita. Proszę bardzo. O, znowu dużo czytania. Durak. Durak to mała, omiatana falami ciepła skała orbitująca w oślepiającym blasku gwiazdy Aralak. Co jakiś czas zatrzymuje śladową atmosferę złożoną z gazów przyniesionych przez silny wiatr słoneczny z Aralak. Po pewnym czasie ten sam wiatr niszczy gazową otoczkę. Durak ma kilka cennych złóż metali ciężkich. Sporadycznie eksploatowali je Kroganie, gdy byli u szczytu potęgi. W ostatnich latach rebelii 5 klanów pracujących na tej planetoidzie rozpoczęło walki o dostęp do wyjątkowo bogatego złoża irydu. O nie, a czemu nie platyny? Watażkowie tych klanów umówili się na spór, czyli spotkanie na neutralnym terenie, aby wynegocjować rozejm. Niestety każdy z nich chciał w tym samym czasie zadać pozostałym cios w plecy.
Kiedy przywódcy i ich sekundanci się spotkali, bazy wszystkich klanów równocześnie zniszczyły się nawzajem, prowadząc ostrzał artyleryjski hiperszybkimi pociskami. Watażkowie pozostali sami, z małymi zapasami pożywienia, wody i powietrza, które mieli przy sobie, bez żadnych szans na wezwanie pomocy. Prawdopodobnie stoczyli następnie okrutny bój na śmierć i życie. Na Tuczance potomkowie pięciu klanów z Duraka do dziś spierają się o to, który z watażków mógł przed śmiercią z satysfakcją popatrzeć na zwłoki swoich czterech rywali. No nie wiem. O, jest iryd, jest pallad, no jest platyna. Może coś z tego będzie.
Probe launched.
Tak, niestety iryd też trochę wzrósł. Ale już trudno.
Probe launched.
Nie wiem, niby tutaj iryd nie jest, nie podnosi się, ale i tak troszkę go zdobywamy w niektórych przypadkach. No, coś jeszcze będzie. Bardzo bogate złoża, ale nie tego, co byśmy chcieli. Dobra, no to dalej. Będzie inna okazja. Tak, Aralak mamy na 100%, więc idziemy zbadać pozostałe systemy. No, jedź, jedź, jedź. Czemu ty się zatrzymujesz? Tak, mamy układ dranek, system dranek chyba. Ja nie wiem, układ i system to nie było to samo. Nieważne. Mamy coś tutaj, dużo planet, więc może coś się uda wydobyć. Znowu długi opis. Rothla. <laughs> Rothla była niegdyś sporym lodowym karłem o parametrach wymienionych poniżej. W końcowych latach rebelii krogańskiej została ona jednak roztrzaskana na kawałki. Prawdopodobnie w wyniku prób z nieznanym typem uzbrojenia. W rezultacie Rothla zamieniła się w zawieszone w przestrzeni pole tysięcy mini-satelitów, które orbitują wokół siebie nawzajem, stale zderzając się i zmieniając kierunek lotu. Metoda użyta do zniszczenia Rothli do dziś pozostaje nieznana. Krogański klan, który przeprowadził eksperyment, najwyraźniej w całości zginął w jego wyniku. Załogi statków, którym udało się dotrzeć do stożka świetlnego wydarzenia, zaobserwowały, że na chwilę przed rozpadem Rothli wystąpiło w jej okolicy zjawisko soczewkowania grawitacyjnego. Nie ma innych poszlak w tej sprawie.
Według popularnego ekstranetowego przekazu stworzonego przez pisarza Asari Delsae Orthysa, Turianie ukrywają istnienie superbiotycznej odmiany Krogan, która ponoć była wyhodowana na Rofli na drodze modyfikacji genetycznych. MDR egzekwuje zachowanie kwarantanny pola Rothli, powołując się na doniesienia o badaczach amatorach, których w polu wirujących odłamków spotkał smutny koniec. Proszę, jakieś teorie spiskowe o superkroganach. No, ciekawe by było. O, ale jest tutaj dużo pierwiastka 0, no to tym
Launching probe.
bardziej pasuje ta teoria. Mogliby ją rozwinąć nawet.
Probe launched.
No ale dobrze, że jest platyna. Jest też pierwiastek 0. A to pierwiastek sobie darujemy. O! Jest tutaj dużo.
Probe away.
Dawaj. No, coś jeszcze? Może tu. O, o, o. Dobra.
Probe launched.
No i to w sumie wszystko. Dobra. Trudna do wymówienia planeta idzie sobie. A faktycznie tutaj w oddaleniu chyba faktycznie jest dużo takich mini satelitów wokół tej planety. O. Sasgoth. Sasgoth to lodowa planeta karłowata poruszająca się po orbicie o wysokiej ekscentryczności. Gdy Sasgoth znajduje się w perycentrum orbity, część jego zlodowaciałej powierzchni sublimuje i ulatnia się do atmosfery złożonej głównie z azotu i dwutlenku węgla. Gdy planeta oddala się w kierunku zewnętrznych regionów układu, szybko dochodzi do resublimacji lodu. No dobra. Czyli tylko dane takie meteorologiczne <laughs> były podane. Nie było tu żadnych jakichś strasznych historii.
Probe away.
O, jeszcze więcej platyny. No, całkiem niedługo zdobędziemy chyba tyle, ile potrzeba nam. Już mamy 36 tysięcy.
Launching probe.
Dobra. Tutaj też.
Probe away.
No i... O, coś tu było. No, gdzie? Tutaj.
Launching probe.
Tak, brakuje nam tylko 30 tysięcy jeszcze. No to chyba była jedna, pierwsza od dawna planeta, w której faktycznie sporo tej platyny było. Co tutaj mamy? Kelim. Kelim to martwa tektonicznie skała otoczona atmosferą z kryptonu, ksenonu i argonu. Na powierzchni znajduje się trochę cennych złóż metali lekkich, są one jednak trudne do odnalezienia, ponieważ większość została wyeksploatowana w latach poprzedzających rebelie krogańskie. Ach, faktycznie średnie złoża, to sobie podarujemy. Jeszcze jedna planeta. Dor. O! Na takiej planecie tyle czytania. Ciekawe. Dor to typowy metanowo-amoniakalny olbrzym lodowy. Jest główną bazą paliwową w swoim układzie, stanowiącym bramę do gromady dranek. W jednym z punktów Lagrange'a w polu grawitacyjnym planety znajduje się stacja Pildea, będąca siedzibą statków patrolowych misji demilitaryzacyjnej Rady, MDR. MDR rejestruje się... Jeszcze raz. MDR rejestruje cały ruch kosmiczny w obrębie krogańskiej strefy zdemilitaryzowanej i ma prawo do przeszukania każdego statku w dowolnej chwili i z dowolnego powodu. Nie robi się tu żadnych wyjątków. W ciągu ostatnich 200 lat doszło do paru afer dyplomatycznych. Gdy załogi fregat patrolowych przeszukały statek szpitalny Asari, batariański statek dyplomatyczny czy ludzki prywatny statek towarowy. Ciekawe, różne rasy były tutaj na celowniku. Takie kontrole są dozwolone na mocy warunków krogańskiego zawieszenia broni. O ile pozwolono Kroganom zachować własny rząd i osobiste uzbrojenie, to jakiekolwiek próby dostarczenia klanom stuczanki uzbrojenia dla statków kosmicznych są karalne. Choć od końca wojny minęło już prawie 1000 lat, ciągle oficjalną karą za przemyt niedozwolonego uzbrojenia jest śmierć przez wystrzelenie w próżnię. Populacja 7300, garnizon MDR 1100 z wyłączeniem załóg statków patrolowych. No dobra, ale na gazowych olbrzymach to surowców nie ma za dużo, więc nie będziemy sobie nimi zawracać głowę. No i mamy jeszcze NIF. Ojej, za daleko, za daleko, marnujesz paliwo. Nie marnuj paliwa. Dobra. Ło, tutaj jaka ogromna gwiazda w środku jest. I znowu pierwszy lodowy, znaczy gazowy olbrzym się rzuca.
Ward to metanowo-amoniakalny lodowy olbrzym. A, jednak lodowy. Przed rebeliami krogańskimi mieścił się tu spory ośrodek przemysłowy, w którym rafinowano Hel-3. Gdy kolektory słoneczne orbitujące wokół NIF zostały zniszczone, w układzie ustał ruch tankowców przewożących paliwo antyprotonowe. W związku z tym dalsze utrzymywanie zakładów na planecie Ward straciło sens. Zostały one zamknięte i opuszczone. Dzisiaj te stare zabudowania dają schronienie różnym tułaczom, kryminalistom i wyrzutkom. Choć niewiele budynków nadaje się do bezpiecznego zamieszkania, ani Kroganie, ani członkowie misji demilitaryzacyjnej Rady nie przejmują się zbytnio losem mieszkańców. Populacja 2072. Kolejna ciekawa do zwiedzenia planeta. Ale jej nie zwiedzimy. <laughs> Mantun. Gwiazda Nif to błękitny olbrzym typu widmowego B. Jej układ miał niegdyś największe znaczenie strategiczne na całym terytorium Krogan. Temperatury są tu zbyt wysokie, aby można było zamieszkać na którejkolwiek z planet. Układ jest ważny ze względu na samą Nif, która emituje tysiące razy więcej energii niż gwiazda ciągu głównego, jak na przykład Słońce. No nic dziwnego jest, jak jest taka ogromna. Dzięki pomocy Salarian Kroganie skonstruowali łańcuch kolektorów słonecznych orbitujących wokół Nif. System kolektorów przesyłał energię do przyspieszaczy cząsteczek zainstalowanych na Mantunie, które produkowały paliwo antyprotonowe stosowane w statkach bojowych. Podczas rebelii krogańskich agenci widma zainfekowali komputery kolektorów słonecznych wirusem. Co piąta stacja kolektorowa nagle uruchomiła silniki hamujące. Spowodowało to na orbicie karambol, w wyniku którego wszystkie stacje uległy zniszczeniu. Ich szczątki stanowią dziś dość stabilny pierścień orbitujący wokół Nif. Krogan nie było stać na odbudowanie kolektorów słonecznych, co przesądziło o tym, że do końca wojny byli pozbawieni głównego źródła paliwa dla swojej floty. Akceleratory cząsteczek do dziś znajdują się na Mantunie, ale nie były używane przez tysiące lat. Wow. Jaka ta wojna była skomplikowana.
Probe launched.
No, szkoda, że nie ma tutaj jakiejś części Mass Effect osadzonej właśnie w tym okresie, powiedzmy. Chociaż oczywiście wtedy ludzi nie było. <laughs>
Probe launched.
No ale... Dobra, nie chcę pierwiastka 0. Tutaj się wychodzi przed szereg, a wcale go nie potrzebujemy. Przynajmniej zgodnie z tym, co mi się wydaje.
Probe away.
<laughs> Nie chcę irydu. Możesz się schować. Schowaj się do złoża z powrotem. Dobra, tutaj jeszcze kawałek można przebadać. Ale nic nie ma. No już prawie 50 tysięcy, to zaraz skończymy z tą platyną. Tu mamy jeszcze jedną planetę. Tula. Tulę otacza metanowo-amoniakalna atmosfera, która zatrzymuje przy planecie ciepło płynące z potwornie gorącej gwiazdy Nif. Sprawia to, że po oświetlonej stronie temperatury mogą przekraczać 1000 stopni. Na planecie znajdują się złoża użytecznych metali, ale ogromne temperatury praktycznie uniemożliwiają prowadzenie wydobycia. No, ale przecież to są ubogie złoża. Bez sensu. Dobra, wylatujemy stąd ze strefy zdemilitaryzowanej. Tak, jest na 100% już. I możemy sobie kupić paliwo. Ciekawe, ile zeżarło nam kasy wcześniej. O, 1000 nam już zeżarło. No trudno. Teraz trochę mniej. Tak. Co tu jeszcze mamy? Mamy mgławicę półksiężyc, mamy mgławicę Omegę, kołyskę Sigurda. Dobra, to zobaczmy może mgławicę półksiężyc teraz, tam gdzie jest Ilium. Pobadajmy planety, co tu są. Zobaczymy, może się jakaś anomalia też trafi, nie wiem. Chociaż anomalii oczywiście teraz nie będziemy robić. O, jak dużo planet znowu.
I have detected an anomaly.
O, tu jest anomalia. No to tu sobie odpuścimy na razie. Zetik. Zetik, jeden z często spotykanych gazowych olbrzymów metanowo-amoniakalnych, jest najbardziej znany dzięki niesławnemu obozowi Kalthor.
Obóz ten, założony na lodowym księżycu Gessis, służył Błękitnym Słońcom do treningów w niesprzyjających warunkach naturalnych, a prowadziła go grupa byłych agentów batariańskiej specjalnej jednostki interwencyjnej. W 2168 roku wybuchł skandal na całą gromadę. Ujawniono bowiem, że wskaźnik śmiertelności wysyłanych do obozu rekrutów może wynosić nawet 18%. Władze Asari z Ilium przeprowadziły dochodzenie, w wyniku którego wokół ośrodka odkryto masowe groby zawierające szczątki kilkuset rekrutów sprzed dwóch dziesięcioleci. Obóz natychmiast zamknięto, a ciała rekrutów odesłano na ich ojczyste planety. Śledztwo przeprowadzone przez Błękitne Słońca ujawniło, że batariańscy komandosi stosowali brutalne metody treningowe. Takie same jak te, którym podlegali kandydaci do SJI. Pomimo zamknięcia Kal-Thor, batarianie zostali oczyszczeni z zarzutów i oddelegowani do innych jednostek. Ponieważ mgławica Półksiężyc leży poza sferą praw Rady, Błękitnym Słońcom nie można było postawić żadnych zarzutów. No proszę.